Elo, elo! Z tej strony Gizuk i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tym razem to nie byle jaki Minecraft. Minecraft Parkour. Ehm, tak, więc się przejdziemy. Się przejdziemy. Na dwór sobie pójdziemy. Mam szybę wybitą w ogóle. Chwilę, chwilę. Zaraz do was wracam. Dobra, witam was po krótkim cięciu. Eee, tak, wychodzę sobie z domu. O, krówka, siema. To jest w ogóle jakiś dziwny, taki duży lucky block. Tam jest ten obrazek, tu jest jakiś ten. E, tu jest takie jakieś... Takie fajne, takie... Takie fajne, takie... Takie fajne, takie fajne... O, mm, mm. Ale do wody nie mogę wyjść, nie umiem pływać. Jestem kurczakiem i nie umiem pływać. Jestem kurczakiem, nie umiem pływać. Ała, ała, ała. Nie umiem pływać, nie umiem pływać, ała, ała. Topię się. Topię się, ała, ała. Ała, ała. Ała. Ech. Odzyskałem trochę tlenu. Już w porządku. O nie, o nie, o nie, biję, nie. Mam pół serduszka, nie. Co, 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 co to, co tu jest? Co to, co, co, co to? Co to jest? Pip. Co to, co, co, co to, co to, co to? Witam. Jestem pan Panowski. Pan Panowski. Pan Panowski. To jest moja mapka parkour. To jest tajny kod dziewięć dwa siedem cztery sześć dziewięć dziewięć jeden. Zapamiętaj lub zapisz. Mapka dla M L G Gizux. Robiłem ją dwa dni. To nieźle. Mapka była testowana. Fajnie. Zasady. Nie cheatuj. Baw się dobrze. Nie zaglądaj do dispenserów, czyli dozowników. Nie, re, nie rejduj się. Autor to zapomniał o J. Zabieraj itemy ze skrzynek. Nie skracaj sobie drogi. Chyba w parkurach to chodzi o parkury. Graj na przygotowym. Zmieniaj tryb tam, gdzie każą. Możesz używać komendy timeset. Aha, czyli timeset day, czy... Dobra, to ja sobie zmienię na adventure. E, game mode A. Mam. Zasady dla widzów. Subskrybujcie kanał y, Gizuxa, lajkujcie jego filmy, piszcie miłe i pozytywne komentarze. Aha, dobra.
No gadaj, a nie ja wiedziałam.
Dobra, to jest kole- coś tam. Znajdź łódkę. Gdzie to się znajduje łódkę? Proszę mi powiedzieć. Na pewno gdzieś po, po, po dywanie jest.
Tu chyba trzeba... No tak.
Chodź, powiem ci, jaki on jest oszustem.
Gamę. Mode. Survival, żeby trzeba coś rozwalić. Tak, dobrze myślałem. Trzeba tu rozwalić. O. Y.
Mówię tym swoim
Game mode. Y, A.
To jest jego mapka, tylko kłamie, że to jest czyjaś mapka i nie przychodzi. Podoba
Znalazłem tą łódkę. Tu jest taka łódka dziwna.
Bo ona mówi, że ty jesteś oszustem.
Dobra, mam łódkę. Teraz płynę gdziekolwiek. Gdzieś tam trzeba płynąć, nie wiem. Płynę w tamtą stronę. Coś tam jest. O nie!
On jest starszy od naszej Zofii.
Ale mama, wiesz, że go tylko... Mama, co?
On jest starszy od Zofii?
Dobra, elo po długim cięciu. Płyniemy do celu, płyniemy. Nitro, płyniemy do celu. Nitro, turbo, nitro.
Co ty tam usnęłaś sobie na tym krzesełeczku, maleństwo moje?
Puu.
Manisie, malutku, misiaczku. Weroniczku, co on tam robi?
Trzeba tutaj takie... To trzeba takie tutaj pójść. No i co tu jest? Co ten przycisk robi? Drzwi? Czekaj. To są... Ale magia? Pa, ob obraz zepsułem. Ja ten obraz wyrzucam. To są drzwi. Ale, ale, ale heca. Czas na parkour, dobra. Możecie zobaczyć teraz jak, jaki ze mnie parkour mistrz. O, tutaj tak. O. Tu chyba to znaczy spawn point, ale skoro mam checkpoint, to spawn point mi niepotrzebny. A nie. Ale lag. No. Wiecie co? Ja sobie to przejdę, to, to, to pojedyncze bloki pod dachem. I zobaczymy się po cięciu. Siema. Dobra, już te pojedyncze bloki pod dachem przeszedłem. I kolejny parkour. Mhm, dobra. Tutaj widzę, że spawn point. Warto spawn pointa sobie ustawić. Spawn point.
Point, dobra. To, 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 to jest jakaś glina. Chwilę, muszę przełączyć się na survival. S. To jest diament. Czekajcie, ja zobaczę, czy tam na początku nie było. I zaraz do was wracam. Takie parkury to mógłbym bez problemu przejść. Mówiłem, tam ma cięcie było. Kurde. Mol. O.
Ile ona to ponagrywała? Serce.
No. Raz. Raz się by tego wywołuję. Dobra, ja tam po prostu sobie dojdę. Przeszedłem sobie. To, to też przeszedłem, żeby was nie zanudzać. Słyszycie, widzowie, tam w tle dzieci, które się drą, za przeproszeniem. Yy, no, więc ja jestem w szpitalu, teraz ja nagrywam to. Spawn point. Tutaj koleżanka z pokoju się też zaśmiała. Spawn point. Ja sobie to przejdę. Ała, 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 ała. Dobra. Przeszedłem to. Ludzie, przeszedłem. Dawaj mi tu diamenty. Co to będzie? O, ale górki. O ja. Mała ta kolejka.
Serce mi się włączyło.
Prawda, mała ta kolejka. Allah Akbar. Nie. O nie, o nie, to jest parkour. O nie. O nie. Chwilę sobie zmienię difficulty. Jesz, jeszcze trochę. Bije mnie. Sorry za to cięcie. Ale mogę się cofnąć i zrobić od nowa.